Karkonoscy seniorzy udowadniają, że mają nie tylko wielkie serca, ale także potrafią wciągnąć mieszkańców regionu w ważne inicjatywy. Po raz drugi zorganizowali zbiórkę dla podopiecznych domowego hospicjum z terenu powiatu karkonoskiego. Za pierwszym razem pomoc objęła siedemnaście osób. Teraz jest już dwadzieścia pięć. Osoby te nie tylko są bardzo chore, ale i żyją w skrajnym ubóstwie, mówi koordynatorka hospicjum.
Niektórzy nie mają dostępu do bieżącej wody, niektórzy nie mają dostępu do toalety, nie są w stanie się umyć, nie mają pralki. To są tragiczne warunki i zdziwiliby się Państwo, ile osób żyje w takich warunkach. Czasami wstydzą, te osoby czasami wstydzą się zaprosić lekarza, pielęgniarkę do domu.
Dokładnie sprawdziliśmy, co jest potrzebne chorym, podkreślali seniorzy.
Osoby będące pod opieką hospicjum domowego potrzebują przede wszystkim ubrań, pościeli, podkoszulki, po prostu bluzki, koszule nocne. I to wszystko próbowaliśmy zebrać od naszych po prostu darczyńców.
Oprócz bielizny, oprócz kosmetyków, udało nam się zebrać takie techniczne rzeczy, które są również bardzo, bardzo potrzebne, a bardzo drogie. Jest to wózek, jest to tak zwany balkonik, a nawet dla tych bardziej sprawniejszych rower.
Seniorzy zaangażowali kilkadziesiąt osób i zebrali ponad sto kilogramów darów.
Jest radość, ludzie chcą pomagać, angażują się i wszyscy się cieszą z tego właśnie, że pomagamy innym, ci, tym, którzy potrzebują tej pomocy.
Jeden ma bardzo dużo i nadmiar rzeczy, a drugi jest w tak dużej potrzebie tych rzeczy. I akcja na pewno się rozszerzy jeszcze na inne asortymenty. Próbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że ma to siłę powodzenia.
Nie sztuką jest przynieść podarte koszulki, podarte prześcieradło, tylko właśnie podzielić się tym, co jeszcze zostanie wykorzystane i ta osoba będzie mogła w godności, w czystej pościeli, w czystych kapciach i w czystej, nieprzepoconej koszuli po prostu w spokoju odejść.
Inicjatorzy akcji nie zwalniają tempa. Już przygotowują się do bożonarodzeniowej akcji pomocowej. Tym razem zbierać będą żywność z długim terminem ważności. Oczywiście dla podopiecznych hospicjum.